Czasami zdarza się, że wychodząc w góry i mając piękną pogodę, błękitne niebo, nagle zostajemy zaskoczeni chmurami, mgłą. Wszystko staje się tajemnicze, ale jednocześnie czujemy się otuleni jakąś formą bliskości i działania, tajemniczego działania. Zapraszam Was dzisiaj do ogrodu Karmelu, gdzie jestem gospodarzem i który również czasami zostaje otulony mgłą, chmurą czy też obłokiem. Kiedy zaczynasz rozwijać się duchowo, to na początku wszystko wydaje się takie oczywiste, takie coraz bardziej zrozumiałe, takie pewne. Czujesz, że chodzisz już po trwałym gruncie, a w rzeczywistości jest to grunt wiary, a zatem grunt, który nie do końca będzie przez ciebie zrozumiany. To nie matematyka, fizyka czy też biologia, to wiara. Dlatego też czym będziesz bardziej próbował iść w głąb siebie, tym coraz mniej będziesz rozumiał, a coraz więcej będziesz kochał. Stajesz bowiem przed tajemnicą, która cię przerasta, a ta tajemnica nie jest do rozgryzienia, rozpracowania, ale właśnie do przyjęcia i do pokochania. Duch Święty, który jest obłokiem, Duch Święty, który spowija cię niczym chmura, z jednej strony daje poczucie tajemniczości, niepewności, ale z drugiej strony właśnie takiej bliskości. Bliskości, która ze wszystkich stron cię ogarnia i która właśnie zaczyna fascynować przez to, że, że to jest takie tajemnicze. Jakie trzy gesty trzeba uczynić przed tajemnicą, aby rzeczywiście dobrze ją przeżyć i aby nie chcieć jej zrozumieć, tylko pokochać? Otóż po pierwsze, Przed sprawami, których nie rozumiesz, tak w Bogu, w drugim człowieku czy w samym sobie, powinieneś po pierwsze uklęknąć, czyli powiedzieć sobie: wcale nie muszę tego rozumieć, wcale. Ja chcę to pokochać, ja chcę to przyjąć, ja, ja chcę tym żyć. W kolejności powinieneś złożyć ręce, które są tutaj symbolem przyjęcia tej tajemnicy. Tak, chcę tego. Dlaczego nie? I jako trzecią postawę milczeć, po prostu być i trwać. Kiedy czasami jesteśmy właśnie spowici różnymi takimi sytuacjami w postaci chmur, w postaci obłoków tajemniczych, trzeba byś sobie wyobraził Ducha Świętego, który właśnie wtedy najbardziej cię ochrania, otula, daje bezpieczeństwo, mało tego, daje poczucie takiej najprostszej bliskości. Staraj się to takie jego tajemnicze, być może patrząc po ludzku niepewne przychodzenie, przyjąć i powiedzieć sobie, że tego również potrzebuje mój ogród Karmelu. Nie tylko deszczu, nie tylko wiatru, nie tylko słońca, ale, ale właśnie takiej tajemniczej obecności, która fascynuje. Niech Twój ogród Karmelu będzie również i taki. Serdecznie pozdrawiam. Ojciec Mariusz, Karmelita Bosy.